Pierwszy strzał z łuku bloczkowego. Zanim strzelicie, no to należy się ustawić. W tym momencie mam stopy równolegle i mam cel po lewej stronie, więc mam tu kąt dziewięćdziesiąt stopni. Yy, można próbować w ten sposób. Możecie cofnąć trochę lewą nogę, lewą stopę. W tym momencie trochę otworzycie się bardziej do celu. Powoduje to to, że zamiast stać tak prosto, jak cofniecie tą stopę lewą, to w tym momencie jest tutaj taki trójkąt, yy, dzięki czemu chociażby mniejsza szansa, że uderzycie się, yy, uderzy wam cięciwa w rękę. Jak już jesteście ustawieni odpowiednio w stronę celu, zakładacie strzałę na cięciwę. Jedna zazwyczaj o kolorze nieparzystym lotka ma być pionowo do góry, zwróćcie na to uwagę. Zakładacie na pętelkę spust, chwytacie łuk, ustawiacie się w stronę celu, naciągacie. W tym momencie prawą dłonią kotwiczy się, aby zawsze mieć ją w tym samym miejscu położoną. Pochylam głowę, dotykam cięciwy nosem, zgrywam przyrządy, wybieram pin, palec na spust i ciągnę, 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 aż strzelę. Co tu się po drodze wydarzyło? Poza położeniem, umiejscowieniem strzały na cięciwie, no to chwyciłem łuk. I teraz jak chwycić łuk? Nie trzyma się go całą dłonią, nie ściska się go. Łuk układamy tak, że jak mamy tutaj linię życia, to łuk ma być między linią życia a kciukiem w tej przestrzeni i dłoń z majdanem ma tworzyć około czterdzieści pięć stopni, tak, czyli tutaj moje palce nie są dziewięćdziesiąt, tylko około czterdzieści pięć stopni po wewnętrznej stronie od linii życia.
Musicie sobie wyszukać jakiś punkt, żeby ten uchwyt był jak najbardziej powtarzalny. I potem po naciągnięciu kotwiczę. Po naciągnięciu łuku, jak powiedziałem, kotwiczycie. Polega to na tym, aby dotknąć szczęki, tutaj twarzy w taki sposób, aby było to powtarzalne, czyli przy każdym strzale, żebyście byli w stanie w ten sam sposób naciągnąć i przymierzyć. Więc przykładowo kostka tutaj z kciuka trafia, tutaj znajduje jakiś specyficzny punkt, tutaj zawiasu szczęki, palce, tutaj trójkącik mamy, może się tu wpasowywać właśnie w waszą szczękę. Później pochylacie głowę, nosem dotykacie cięciwę, cięciwa też przechodzi przez kącik ust. W tym momencie tutaj macie kilka punktów, jeśli chodzi o dłoń, punkt na nosie, punkt na kąciku ust. W tym momencie macie dużą szansę, że w taki sam sposób jesteście złożeni do strzału. Jak już macie naciągniętą cięciwę, jesteście gotowi do strzału, wtedy dopiero y, przenosicie palec na spust. Także wcześniej naciągając y, łuk, cały czas trzymajcie palec y, za spustem. Później przenosicie go na spust i dopiero ciągniecie plecami i ciągnąc, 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 naciskacie też spust. Dużo osób tylko dotyka opuszkiem palca spustu, czyli ma w ten sposób i no wtedy dość łatwo jest przypadkowo nacisnąć, tak, takie nerwowe naciśnięcie przypadkowe, nie w tym momencie, w którym byście chcieli wystrzelić. Jeżeli macie głębiej, oczywiście nie, nie niweluję to całkowicie tego problemu, ale w tym momencie, jeżeli macie tutaj tak głębiej osadzonego palca i ciągniecie plecami i dopiero wtedy naciskacie spust, macie większą szansę, że nie będzie to przypadkowy strzał. Aby móc palec tak głębiej właśnie osadzić, ułożyć na spuście, to też musi być dość krótko ta taśma od spustu. Zobaczcie, jak mam założone, przyłożę, no to sięga mi tutaj gdzieś do nasady palca. Cała procedura. Ustawiacie się bokiem do celu.
Nakładacie strzałę. Lotka musi być pionowo do góry, ta nieparzysta, ja mam akurat wszystkie w tym samym kolorze. Zakładacie spust na cięciwę, odpowiednio dłoń układacie, tak jest ułożona. Dłoń musi być rozluźniona, tak samo później ta dłoń w miarę możliwości rozluźniona. Naciągacie, nie celując w niebo. Kotwiczycie, nos do cięciwy, luźno dłonie, luźno w miarę cała postawa. Jak najlepiej, aby to były mięśnie pleców, które ciągną do tyłu. I strzał.